Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Andrzej Duda to jest taki koleś, to jest taki polityk, prezydent, który robi wszystko, żeby go nie lubić. On po prostu robi wszystko, żeby go nie lubić. A najgorsze jest to, że jego czas już mija, że jego czas się kończy i on nadal to robi. On robi wszystko, żebyśmy go jak najgorzej pamiętali. Żebyśmy w jak najczarniejszych barwach go wspominali, bo inaczej nazwać się teraz nie da. A najgorsze jest to, że on kiedyś podawał się jako patriota i to najbardziej boli. Bo teraz ludzie, którzy mają w sercu Polskę, chcieliby, żeby chociaż w tych ostatnich swoich miesiącach prezydenckiego bytu już przynajmniej nie psuł. Może już nic nie robił, ale już przynajmniej nie psuł. Już mógłby sobie darować wszystko. Moi drodzy, ale nic z tego, bo dla pana Andrzeja Dudy najwidoczniej to jeszcze nie wszystko. On jeszcze musi spierdzielić wszystko, czego jeszcze jakimś cudem nie udało mu się zepsuć. Po prostu stuprocentowa rozpierduszka. On został zaproszony przez pana Rymanowskiego na rozmowę. No ta rozmowa odbywała się akurat w jego kuluarach, w jego rezydencji, no dobra, ale u pana Rymanowskiego z Radia Z. To, co ten człowiek tam powiedział, to to, to już go eliminuje jako prezydenta. On już prezydentem po czymś takim powinien nie być. A ja pamiętam, jak on kiedyś mówił, żeby być twardym. Pamiętacie?
Jak masz być prezydentem, musisz być twardy. Nie możesz sobie pozwolić na to, że cię rozbije jakaś sytuacja, zwłaszcza taka, która cię dotyczy osobiście. No nie, to są, tu są naprawdę poważne sprawy. Tu nie ma żartów. Tu może przyjdzie dzień, że trzeba będzie podjąć takie decyzje, że człowiek sobie nawet nie wyobraża, że musiałby takie decyzje podjąć.
A teraz jest pan miękki, jest pan mięciutki, miększy niż zgniłe jabłko. Przeanalizujmy sobie szybciutko to, co on powiedział u pana Rymanowskiego, bo ta sprawa jest na tyle poważna, że chciałem powiedzieć, myślę, że Polacy powinni się dowiedzieć, żeby przejrzeć na oczy. No ale on już tak to dogorywa te ostatnie miesiące jego kadencji, więc ciężka sprawa z tym kolesiem jest. Słuchajcie.
Kwestia rzezi wołyńskiej jest tematem bardzo dla Ukrainy niewygodnym, a kwestie ekshumacji żołnierzy Wehrmachtu dla Ukrainy są tematem neutralnym.
Ale czy to nie jest trochę tak, że polska polityka wobec Ukrainy w ostatnich dwóch i pół roku na tym, w tym temacie nie poniosła porażki?
I słuchajcie, moi drodzy, początek to miał nawet dobry, ale słuchajcie teraz. Słuchajcie, co on będzie teraz mówił, co on będzie wygadywał.
Panie redaktorze, to jest wielkie pytanie, które oczywiście nieraz było stawiane i, i, i jest to zarzut, który jest stawiany także mnie, ja mam tego świadomość. Trzeba było Ukraińcom powiedzieć, prawda, dostaniecie od nas cokolwiek pod warunkiem, że się przyznacie, że klękniecie na kolana, że przeprosicie i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście można było zaszantażować Ukrainę, która miała wtedy przez Rosję przyłożony nóż nawet nie tyle do gardła, co w zasadzie wbity w gardło.
Można było, tak?
No może, panie prezydencie, może nie szantaż, ale można było postawić takie twarde polityczno-biznesowe warunki. Twarde warunki, tak jak to pan mówił. Bądź twardy, musisz być twardy, musisz być twardzielem. O to tutaj chodzi. Słuchajcie dalej.
Ale to proszę w takim razie do tego znaleźć innego polityka, ponieważ ja takimi metodami nie działam. Wie pan, proszę też pamiętać, że Wołodymyr Zełenski również dzisiaj jest pod różnymi presjami, również pod presjami swoich największych donatorów, to znaczy tych, którzy dzisiaj rzeczywiście przekazują mu największe ilości no, uzbrojenia, tak, po
Ale to podobno Polska przekazała największe ilości uzbrojenia, czyli jeśli on teraz mówi, że on jest pod presją donatorów, a ty jesteś jed... no, jednym z największych nie, ty jesteś największym donatorem, to pod twoją presją nie jest, to zaprzeczasz sam sobie, bo przed chwilą powiedziałeś, że ty nie będziesz czegoś takiego robił. Już to nie wypada, a teraz mówisz, że jest pod presją. To znaczy, że inni potrafią, ale ty nie potrafisz.
to, żeby, żeby bronić Ukrainy. Ja namawiam, ja namawiam.
Tylko wie pan, co mówią ludzie? My już wszystko przekazaliśmy, w związku z tym nie liczy się z nami teraz.
No w jakimś sensie tak to być może może wyglądać, dlatego że
Czy to pana
Zobaczcie, no ten mu mówi, że nas wydymali, a ten mu mówi, odpowiada, prezydent mu odpowiada panu Rymanowskiemu, no, no w pewnym sensie może tak wyglądać. Czyli no w pewnym sensie no tak, czuję się wydymany. No inaczej się tego nazwać nie da przecież.
osobiście nie zabolało?
to są też, wie pan, no <laughs> polityka nie jest od tego, żeby, żeby, żeby zabolało, tylko polityka jest też od tego, żeby, żeby patrzeć i, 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 i przygotowywać taktykę na, na następne działania i, i cały czas trzeba na bieżąco rozpatrywać sytuację. Można było się spodziewać, że ta sytuacja będzie się tak zmieniała, bo myśmy dali to, co mogliśmy dać po prostu i to daliśmy szybko i rzeczywiście daliśmy wtedy, kiedy było potrzebne. I ja uważam osobiście, że to jest nasza, nasza wielka chluba, tylko że od tego czasu minęły już dwa lata i no trudno, no, muszę, muszę z przykrością powiedzieć, life is brutal.
Prezydent państwa, prawie czterdziestomilionowy, a z Polonią na całym świecie to myślę, że blisko pięćdziesiąt milionów albo i więcej, przyznaje publicznie u pana Rymanowskiego w Radiu Z albo w Polsacie, że, moi drodzy, słuchajcie, że life is brutal, life is brutal. Prezydent Polski nie postawi żadnych warunków Ukrainie w sprawie Wołynia. Prezydent Ukrainy Nie pamięta totalnie, ma to gdzieś całą pomoc, polską pomoc. Wszystko oddaliśmy, rozbroiliśmy się na maksa. A ten mówi, że life is brutal, że no oni nie przeproszą, oni nie zezwolą na ekshumację, no ale life is brutal, no po prostu porażka. To jest naprawdę porażka, ja pierniczę. Po co robić ten film, moi drodzy? Po co robić ten film? Słuchaj, panie Duda, nie zrobił pan nic, dosłownie nic, żeby uratować Ursusa. Ursusa kupił koleś, który popiera zbrodniarza, który tego dokonał. Jest to udokumentowane, o tym mówiłem jako pierwszy. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że to nagłośniliście, bo gdybym o tym nie mówił, to pewnie nikt by nie wiedział. A dzięki temu wszyscy wiedzą. Dzięki nam, dzięki mnie i dzięki wam, moim kochanym widzom. Ale ten człowiek nie zrobił nic. Mało tego, słuchajcie teraz. Jak podaje portal do rzeczy kropka p l, ukraiński I P N czci bohaterów Ukrainy. Ten jeden i drugi, ten taki zbrodniarz, nie będę wypowiadał ich e, nazwisk, obok Matki Boskiej. No po prostu w pale się nie mieści. Serio, w pale się nie mieści. Ukraiński Instytut Pamięci Narodowej wyprodukował spot o bohaterach Ukrainy. Na filmie pojawia się Matka Boża w towarzystwie jednego tego zbrodniarza i drugiego. Wiecie, o kogo chodzi. Kult Matki Bożej jako opiekunki wojowników sięga czasów Rusi Kijowskiej i Bizancjum. To jest taki spot tego I P N-u ukraińskiego. Nawet nie chce mi się tego czytać, bo to jest tak nieprzyzwoite. To pan Duda powinien sobie to przeczytać. Albo tam jechać i wziąć w tym udział. Panie Duda, to może pan tam pojedzie. Weźmie w tym wszystkim udział. No przecież life is brutal. No to jak to pan powiedział, life is brutal. No tak czy nie? No przecież to są jego słowa.
Life is brutal.
On tak powiedział. Ten człowiek tak powiedział. Ręce opadają. Serio. Ile to już lat on tutaj funkcjonuje? Nie zrobił dosłownie nic w tej kwestii. Świętej pamięci ksiądz Isakowicz prosił go, to go olał. Moi drodzy, nigdy nie przypuszczałem, że zacytuję tutaj Kierwę, świętą Kierwę i przyznam mu rację.
Bardzo boli mnie, gdy prezydent Polski zachowuje się jak kacyk partyjny.
Chociaż raz się nie mylił, raz miał rację, nawet on. Nigdy nie przypuszczałem, że Kierwa dobrze powie o Dudzie. No, wszystko inne mówi źle, ale tutaj akurat mu się trafiło. I mamy z kimś takim, z czymś takim do czynienia. Z taką sytuacją. Dobra, nie będę wam już przedłużał, bo pewnie macie inne sprawy na głowie. No ciekawy jest ten delikwent, powiem wam. No ciekawy, no nie wiadomo co z tym fantem zrobić. Kurczę, no gdyby on od razu mówił, że taki będzie, to nikt by nie miał do niego złości, bo na przykład teraz ten Trzaskowski czy, czy cała reszta, no przecież wiadomo czego się spodziewać, ale on wprowadził ludzi w błąd, on puścił fake newsa, okłamał ludzi, nie zrobił nic przez dziesięć lat. Dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję za komentarze, za waszą obecność. Jak co, to piszcie maila suwerenny kropka p l małpa gmail kropka com, tam możecie mi podsyłać, jak coś się dzieje ważnego, czego ja nie dostrzegłem, bo nie wszystko jestem w stanie zobaczyć, a dzieje się bardzo dużo, to podsyłajcie. Dzięki za maile, pozdrawiam i do usłyszenia, cześć, papa. Pa.